Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy w Parki od wydawnictwa Albi. Jest to nowa gra rodzinna z takim plusikiem, ze względu na to, że jest tutaj sporo ciekawych decyzji. Jednocześnie jest to piękna gra o zwiedzaniu parków, o robieniu zdjęć, o wędrówce. I na początku chciałem Was lekko przeprosić za to, że ostatnio jest mniejsza częstotliwość materiałów na kanale. Jakby w najbliższym czasie postaram się to nadrobić, bo już w zanadrzu mamy jakieś tam topki, przykładowe rozgrywki, wrażenia z kolejnych gier. No wiadomo, no, życie codzienne nas nie rozpieszcza, <laughs> jeżeli chodzi o wydarzenia na świecie, więc też nie do końca zawsze mam głowę do nagrywania, ale teraz ta częstotliwość powinna już wrócić. I teraz już się zajmijmy samymi parkami. Jest to gra, która wydaniowo możecie zobaczyć, jest bardzo ciekawa, bo mamy tu wypraski na żetony. Będziemy chodzili tutaj naszymi wędrowcami po kolejnych kafelkach, zbierali tutaj kolejne surowce potrzebne do pozyskiwania kart parków. Tu mamy punkty zwycięstwa, więc my będziemy chcieli zdobywać te karty, kupując za te surowce. Możemy zdobywać też karty ekwipunku, które pomagają nam w naszej wędrówce. I jeszcze musimy odzwierciedlić pogodę. Zawsze w każdej turze gramy takie cztery jakby ery, można powiedzieć, cztery sezony i zawsze jest pogoda. Więc pogoda to widzicie teraz deszcz, słońce, słońce i musimy to odwzorować na naszym torze. Zaczynając od karty, od naszego kafla tego, czyli tu będzie deszcz, tu będzie tak, deszcz, słońce, słońce, deszcz i na reszcie kafelków możemy słońce położyć w taki oto sposób. Pierwszego kafelka nigdy nie zapełniamy. Każdy z graczy zaczyna mając jedną kartę manierki, która jak dostarczymy na nią wodę, będzie dawała nam dodatkowe surowce. Mamy też kartę naszego celu. Ten gracz akurat będzie się skupiał na kartach, widzicie, z symbolem wody i każdy gracz też dostaje ognisko. Pierwszy gracz dostaje ten znacznik pierwszego gracza, z kolei drugi dostaje podobny, widzicie, zestaw, czyli też kartę celu, też tutaj manierkę, też ognisko, ale dostaje też aparat, który pozwala na robienie zdjęć za jeden znacznik. Rozpoczynamy rozgrywkę, niebieski zaczyna i gra jest bardzo prosta w swoich takich podstawowych zasadach, czyli bierzemy jednego ze swoich wędrowców i poruszamy na jeden z następnych kafelków. Jeżeli znajduje się tam jakiś żeton, zabieramy go. Jeżeli jest umiejętność specjalna, też możemy ją odpalić. Więc on idzie sobie tutaj i pobiera sobie dwa znaczniki słońca, czyli rozpoczął wędrówkę. I widzicie, masz dwa znaczniki. Limit to 12, można mieć takich. Teraz jest ten gracz, więc zielony bierze sobie swojego wędrowca. Nie mogę iść tak normalnie na pole z innym graczem, chyba że użyję ogniska, czyli mogę wygasić ognisko i pójść na pole mojego przeciwnika, ale ja na chwilę obecną pójdę tutaj, zabiorę ten znacznik wody i położę go na swojej manierce, bo tylko i wyłącznie w momencie pozyskania tej wody można położyć na manierce i pozwala mi to, zobaczcie, na pozyskanie tego znacznika gór. I teraz następna ciekawa rzecz, mogę dowolny znacznik, ten symbol to jest dowolny, mogę wymienić na zwierzaka. Zwierzak jest świetnym naszym symbolem. To jest nic innego jak joker. One są jakby w różnych kształtach, ale to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że to jest surowiec dla mnie, który jest jokerem, czyli zastępuje jakikolwiek inny symbol, więc to jest dla mnie bardzo, bardzo dobre. Teraz przechodzimy do gracza niebieskiego i teraz on może albo tego wędrowca dalej poruszyć, albo tego pierwszego. Ogólnie będziemy starali się do ostatniego kafelka oczywiście wszystkim dojść i wtedy się tura skończy. Chciałbym pozyskać wodę, żeby odpalić moją manierkę, ale tu nigdzie nie ma wody i też tu znaczników wody potrzebuję, więc wydaje mi się, że na chwilę obecną też pójdę na tą wymianę. Muszę w takim razie użyć mojego ogniska, żeby móc użyć pola, gdzie stoi przeciwnik i używam tego, czyli dowolny surowiec, wyrzucam i biorę sobie zwierzaka. To może mi zapewnić. Jego nie mogę oczywiście <laughs> jakby użyć na manierkę, to musi być konkretnie woda, ale do każdej innej akcji może jak najbardziej być. Teraz przechodzimy do zielonego. Zielony użyje swojego, żeby iść tutaj, więc pozyskuję sobie słońce, pozyskuję sobie górę. I warto tutaj, zobaczcie, patrzeć też na swoje cele i na karty parków, jakie będą do kupienia. Je możemy kupić w momencie, kiedy dojdziemy do końca toru i tutaj możemy albo rezerwować kartę, żeby ją później kupić, albo od razu dokonać po prostu wymiany surowców na kartę parku. Każdy nasz wędrowiec będzie jedną z tych trzech akcji wybierał na koniec, jak już tam dojdziemy. Więc wziąłem te surowce. Ogólnie ten gracz ma zadanie specjalne, zwiedzone 3 parki warte 4 i 5 punktów, czyli te większe takie widzicie, te 4, czyli te czwórki, to i to będzie go na pewno interesowało. Aha, jeszcze zobaczcie, tutaj zapomniałem o tym, że jest ta karta sezonu. Zdobywasz jedno słoneczko, gdy wchodzisz na góry, więc jakby jak najbardziej gracz zielony wszedł na góry, więc też jedno słońce w tym sezonie dostaje. Teraz jest pora na niebieskiego. On już ma wygaszone ognisko, więc teraz już do końca muszę używać tylko pól, które nie są zajęte, więc pójdę sobie do lasu i wezmę sobie to i wezmę sobie taką choinkę, zobaczcie. Tutaj wypadło jedno słońce, o. Tak, to jest też jak najbardziej surowiec. I teraz pora jest na zielonego. Zielony chyba pójdzie podebrać wodę. Tutaj, zobaczcie, jest woda. Bierzemy. Manierkę już mam użytą, więc już nie mogę. Ale tutaj mam ciekawą decyzję, bo albo kartę manierki, albo mogę zrobić zdjęcie.
Karta manierki to będzie po prostu kolejna karta, która mi napędzi mój silniczek, bo tutaj zobaczcie, to jest właśnie ta karta, czyli bym miał kolejną losową po prostu z talii bym sobie dobrał, ale ja chyba zdecyduję się, żeby zrobić zdjęcie. Odrzucam w takim wypadku jeden symbol, powiedzmy, że to będzie symbol góry, bo normalnie, zobaczcie, tu są dwa symbole potrzebne do zrobienia zdjęcia, które jest warte jeden punkt, to są takie żetony z punktami. Ona ma piękny obrazek, ale ważniejsze jest, że one po prostu jeden punkt dają. Ale jeżeli mamy znacznik aparatu, a ja mam, to tylko jeden surowiec, który już właśnie oddałem i biorę sobie znacznik zdjęcia i do końca gry to jest dla mnie już jeden punkcik. Żeby zabrać komuś znacznik aparatu, trzeba po prostu zrobić zdjęcie. Czyli teraz ten gracz niebieski jakby chciał zabrać, musiałby po prostu za dwa symbole zrobić zdjęcie na tym odpowiednim polu, wtedy by zabrał mi znacznik aparatu i teraz on miałby rabat na następne robienie zdjęć. Więc to był zielony. Teraz pora na niebieskiego. Niebieski idzie tutaj, więc bierze to. Bierze sobie dwa wody. I teraz zielony. No on ma jeszcze ognisko, więc mógłby spokojnie gdzieś, on chyba użyje ogniska, żeby pójść tutaj. Też sobie wziąć dwa znaczniki wody. I w zasadzie teraz jest niebieski, ale on, zobaczcie, ma wygaszone ognisko, nie ma gdzie pójść, więc musi już na finish tego sezonu, czyli 1/4 gry za chwilę będzie już zakończona. I powiedzmy, że pójdziemy sobie na kupno karty parku, jeżeli będzie mnie stać. Chyba tak, więc patrzę jeszcze na moje zadanie. Mam tutaj 6 kropelek na zwiedzanych parkach i zrobione 3 zdjęcia. Zobaczcie, jest taki cel. Mogę jak najbardziej chyba tę kartę parku pozyskać. Muszę na to wydać 3, zobaczcie, symbole słońca, 1 wody i dwie, zobaczcie, te choinki, czyli mogę wydać jokera, czyli zwierzaka na to, dzięki czemu odrzucam te symbole i w ten sposób pozyskałem kartę parku, więc na koniec gry już mam 4 punkty zwycięstwa zapewnione. Teraz wracamy do zielonego. On też już będzie pasował, więc on pójdzie chyba też kartę parku pozyskać. Aha, tu dokładamy nową. Co my tutaj mamy? Sama woda, zobaczcie. Będzie mnie na nią stać. Zobaczmy jeszcze, czy na tę drugą mnie stać. Tutaj same słońca nie. Mi ogólnie zależy na tych lepiej punktowanych, czyli 4, 5. Gór nie mam. No niestety chyba tylko i wyłącznie mogę. Zobaczcie, za 4 wody, czyli jednego zwierzaka i 3 wody odrzucam.
W tym momencie. I dzięki czemu pozyskuję sobie tę oto kartę parku za 2 punkty. Zawsze coś. Nie będzie mi to pasowało do mojego celu końcowego, ale zawsze coś i dokładamy sobie kartę parku. Teraz jest niebieski, tylko zobaczcie, on już jest bardzo słabo z surowcami, więc w tym momencie co on może zrobić? Mógłby kartę ekwipunku, ale nie stać go na żadną kartę, bo one, zobaczcie, kosztują odpowiednio jeden symbol słońca, 3 symbole słońca albo 3 symbole słońca, nie stać go, więc idzie na rezerwację. To jest symbol rezerwacji karty parku i znacznik pierwszego gracza, który po prostu zostanie u mnie. Rezerwacja karty parku. Po prostu decyduję sobie, którą bym chciał pozyskać. Pamiętam, że z tą wodą ja mam, tu niestety żadna nie pasuje, ale to po prostu zarezerwujemy sobie tę kartę i kładziemy ją sobie po prostu w taki sposób, żeby zaznaczyć, że na razie nie ma, jeszcze jej nie mam, muszę normalnie pójść na kartę akcji pozyskiwania karty i to już będzie po prostu jedna więcej do wyboru. Oprócz tych trzech, które tutaj będą, w przyszłych turach będę miał też tę czwartą zarezerwowaną u mnie, która może być też kupiona. Zasada jest taka, że jeżeli wszyscy wędrowcy doszli do końca, jeżeli jakiś wędrowiec by został, tak jak na przykład ten, musi on już zakończyć swoją wędrówkę. Czyli nawet jeżeli byłbym tutaj, natychmiast muszę wrócić już do bazy. Więc teraz ten gracz pozyska sobie kartę ekwipunku za to, że ma te dwa symbole słońca. I aha, w zasadzie jest za jeden, bo czyli jeden sobie odzyskuję, bo tylko mnie stać na to, bo tu jest za 3, nie mogę tego. A to oznacza, że mogę zdobyć zwierzaka zamiast dwa wody, odwiedzając tutaj widzicie to miejsce z dwoma wody, więc bardzo fajne w przyszłości, na pewno będę chciał tego użyć, tego przedmiotu. No i to jest jakby cała 1/4 gry. Teraz przenosimy się na początek. Teraz zbieramy wszystkie kafelki i jeden zaawansowany kafelek dorzucamy, więc ta ścieżka nasza będzie dłuższa od tej pory. To będzie kolejny kafelek i będą w innej kolejności te nasze tutaj regiony rozkładane, potasowane. Dokładamy tu oczywiście kartę. Jest nowy sezon, który po prostu ten spada. Tutaj dokładamy nowy sezon, rozkładamy nowe znaczniki pogody i pamiętamy o zasadzie specjalnej na ten jeden sezon. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o parki. Niedługo pojawi się też moja opinia na temat tej gry. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Bardzo przyjemnie będzie za każdy komentarz, każdą łapkę. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej!